Witajcie. Dzisiaj o likwidacji ulgi dla klasy średniej. Z dniem pierwszego stycznia tego roku została wprowadzona ulga dla klasy średniej. Dotyczy ona pracowników na etacie oraz przedsiębiorców prowadzących działalność gospodarczą na skali podatkowej. I dotyczy przychodów, jakie znajdują się w, w granicy od sześćdziesiąt osiem tysięcy czterysta dwanaście do sto trzydzieści trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dwa złote. Wyliczając ulgę, przychód u podatnika prowadzącego działalność na skali, przychód należy pomniejszyć o koszty, ale nie uwzględniając składki społecznej. I teraz tak, od pierwszego lipca tego roku ustawodawca likwiduje tą ulgę dla klasy średniej, a to za sprawą tego, że obniża stawkę podatku z siedemnastu na dwanaście procent. Prawa podatników do, do stosowania tej ulgi jednak nadal, nadal, nadal są nabyte i, i one nie, nie ustają. I podatnik ma prawo korzystać dalej z tej ulgi, jeśli okaże się, że jest wyliczony podatek w ten sposób jest korzystniejszy od podatku wyliczonego po obniżce stawki siedemnaście na dwanaście. Jeśli właśnie jest korzystniejszy, Urząd Skarbowy to przeliczy i, i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku podatnik otrzyma zwrot tej różnicy. Może się oczywiście też odwołać, jeśli okaże się, że Urząd Skarbowy wypłacił za mało tego zwrotu podatku. I myślę, że to tyle w zakresie likwidacji ulgi. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.